Cześć! Dziś w końcu po przerwie na reprezentację rusza angielska Premier League i pierwsze spotkanie Chelsea West Bromwich. Zobaczymy, czy Chelsea poradzi sobie tutaj bez problemu. West Bromwich w tabeli znajduje się tutaj tuż ponad Sheffield i praktycznie ma jeszcze teoretyczne szanse na utrzymanie się w lidze, ale to patrząc na ostatnie wyniki, no to raczej słabe są te szanse. Mają duży problem ze zdobywaniem goli. Natomiast Chelsea pnie się w górę i musi zdobywać punkty. Niby jest na czwartym miejscu, ale to nie jest takie bezpieczne miejsce. Muszą wygrywać, także ten mecz muszą wygrać. Forbet nam tutaj mówi, że zdecydowanym liderem jest Chelsea, powinna wygrać 2-0. Ja myślę, że to jest bardzo realny wynik, może i wyższy. Jeżeli historia bezpośrednich spotkań, to zdecydowanie na korzyść Chelsea. West Bromwich w bardzo słabej formie jest, tak jak mówiłem, nie strzela goli, bardzo rzadko strzela gole. Wraz z przyjściem Tuchela do Chelsea, no, zmieniła się zupełnie gra, zaczęli wygrywać regularnie, tracą bardzo mało goli. XGA wynosi około 22, jest bardzo jedno z najniższych, porównywalne z Manchesterem City, czyli mają bardzo dobrą obronę. Jeżeli chodzi o strzelanie goli, no to tutaj nie ma jakichś fajerwerków, ale z czasem myślę, że i ten element gry będzie na wysokim poziomie. Thomas Tuchel został wybrany menedżerem miesiąca w Premier League, miesiąca marzec. No i tutaj jak najbardziej zasłużone to jest. Powiem tak, że podoba mi się ten trener, podoba mi się jego przede wszystkim podejście do piłkarzy, do całej drużyny. Jego wypowiedzi są naprawdę bardzo dobre. Zawsze broni swoich piłkarzy. Na pytania, dlaczego taki i taki słabiej gra piłkarz, to zawsze staje w jego obronie, mówi, że to jest wina nie piłkarza, tylko jego, że go nie wystawia, czy nie umie wydobyć z niego to, co najlepsze. Tak no, atmosfera w Chelsea jest bardzo fajna, bardzo dobra. Zanim przejdę do mojej propozycji, to zaznaczę jak zawsze, że to nie jest żaden pewniak. To jest tylko typ wynikający z moich przemyśleń i mogę się mylić. Od razu mówię, jakie mam wątpliwości. Jestem przekonany raczej, że Chelsea powinno wygrać i to do zera. Natomiast są czynniki, które mnie zastanawiają, jak to, że Chelsea ma dużo zawodników reprezentacyjnych, którzy niedawno wrócili z meczy reprezentacji. No i ciekawe, jak wyglądają tutaj, czy są wypoczęci, czy nie ma jakichś mikrokontuzji i tak dalej. Druga sprawa to jest w środę czeka ich ciężki mecz z Porto w Lidze Mistrzów. No i pytanie, jak trener nastawi ich, czy na maksa, czy raczej będą tutaj starali się oszczędzać siły w tym meczu.
Niemniej jednak mój wybór na ten mecz to jest to, że Chelsea wygra i West Bromwich nie strzeli gola. Jeżeli filmik Wam się spodobał, like, subskrypcja i do zobaczenia, cześć.